Jo, siemaneczko ziomeczki, z tej strony i ty Milo, dzisiaj wbijamy do Bloxburga. Ym, y, I y, zapomnij, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczku, więc ym, no jeszcze podam wam do tego link y, do kolegi kanału. Y, I no cóż, zasubskrybujcie. A coś to to moja chata je dziwna. Jak cię? Yy, no do, aha. F, U, dobra. Zaraz. Yy, idę się przebrać. Yy, idę znaczy się zmienić dorosłego. Dobra, więc idę sobie spać, spać, spać. Dobra, wyspałem się. Idę sobie telefonu oglądać. Tun, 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 tun. Energy, fun mi się ładuje. Dobra. Coś smacznego jest. Ponkiej. Dobra. I może w na następnym odcinku zrobimy odcinek y, Bloxburg, y, y, no rodzinka Bloxburga. Że ja jestem tata, a mój kolega jest synkiem. Dobra, to my już idziemy. Bo może w piątym odcinku na, na, Kuby, na jakubplyt na kanale będę zdawał prawo jazdy, na, jak będę miał osiemnaście, bo my już nagraliśmy drugo, drugi odcinek.
Hungry, nie wiem, co to znaczy hungry. Hungry, hungry, e, jedzenie, energia, e, zabawa, jedzenie. To jest chyba... Dobra, nie będę tego robił. A, wiem już. No dobra. E, nie wiem, nie ma co, co robić. Mm. No idę tutaj pracować. Dopiero trzydzieści. No ale mało tutaj się zarabia. Dobra, na trzeci level i idę stąd. Jeszcze tylko cztery osoby.
Dobra. Teraz ja wychodzę z tej pracy. Dobra. Ja idę pokupować pancake'i. Dobra, tyle wystarczy. Coca-Cola. Tyle wystarczy. Jabłuszka. Tyle wystarczy. Ananasków. Nie ananasków, tylko bananków. Kilka też wziąłem, ale tutaj nie pokazuję. Na chipsy też. Mm, dobra. Woda. Ar- arbuzki. Dobra. Teraz idziemy wpakować sobie. Cyk, pyk, pyk. Dziękuję. To jest automatyczne skasowanie, dobra. Dobra, spakowałem. Idę do domu, ciu. A właśnie, muszę, jest, muszę jeszcze do, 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 do tego, do fryzjera, bo umówiłem się. Poczekaj, zobaczę, czy to, to jest kolega, będzie mi obcinał. Dzień dobry, dzień dobry. Czy jest obsłużący? Tak jest. I która kolej teraz? Yy, moja? No to idź, idź szybko. No dobra, idę. Yy, tak, to... Yy, kurczę, gdzie te włosy są? O. Okej. Okularki zdejmę sobie. To nie. Mm. Oh my goodness. Dobra. Ale tak. To niestety usuniemy. Teraz tak. Ym. Aha, to nie moja bluzka. To może taka? Nie.
Może taka? No okej. Mm, i, i, i. Mm, i, i to wszystko. Ko, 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 ko. No dobra, czterysta. E, dobra, teraz idę się, idę pozarobić trochę. No jaki mam level tu? Trzeci! Nie wiem po co niebieski. No o co chodzi? E, o i pink. No okej. Okay. Wychodzimy. Ehm, dobra, dziesięć tysięcy równe. Dobra, i szybko idziemy do domku. Ale zapomniałem, gdzie mój dom. Siu, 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 siu. O nie. Czy to nie ten dom? Nie przejeżdżaj mnie! To nie mój dom. Pięć łapek, kolejna seria. Na lewo, na prawo, w górę i w dół. Słupek zem walnął jak pijany. Biały to jest mój dom.
Patrzcie, to jest moja elektryczna brama. O, widzicie? Otworzyła się sama. I moja, e, i mój garaż, poczekaj ta. Stryk. No widzicie? Mm. Dobra, idę tepko. Dobra, idę się tylko wykąpać. Takie. Mm, no. Dobra, idę się wykąpać, bo śmierdzę jak, jakbym był biedny. Ciach, pach i już zmyka śmród. I śmród, śmród. I napiszcie w komentarzu, o której godzinie y, y, ogląda to, ten filmik. Bo ja wstawiam, wstawiłem, no wstawiam ten od Odycy na o jedenastej, o szesnastej jedenaście chyba. Dobra, sobie postawiłem. I co teraz, i co teraz, i co teraz? Mm. O, i pokażę wam, y, taka, co ja przed chwilą trąbałem. To, no wiecie, musicie kupić y, laptopa albo kompa za trzy, albo za laptopa za cztery. I patrzcie, tutaj macie, co nie? I tutaj macie kamerkę na podglądywaczkę, czy ktoś tam nie obserwuje, czy ktoś tam jest. No i wiecie. To by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, więc nara. Więc sieman, więc siemanko, nara.